Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem no coś bezalkoholowego. Nazywa się to Flying Cauldron Butterscotch Beer. Butterscotch Cream Soda. Non-alcoholic. Czyli tak naprawdę się tylko nazywa piwo, ale to jest e, napój gazowany. Tyle. E, tu ma długą taką nazwę. Carbonated Butterscotch Cream Soda and Vanilla Flavor Soft Drink with Sugar and Sweetener. O, składniki. Woda gazowana, cukier, e, aromaty, e, zawiera karmel jako kolor, e, jeszcze raz kolor, karmel. E, do tego jest słodzik, sukraloza, e, no i takie różne inne. No, dużo składników, większość E, sztuczne strasznie. Produkt World Wild Global Brand Limited. I jest adres angielski i europejski z Niderlandów. I tyle wiadomo. Tyle wiadomo. Można kupić w amerykańskich sklepach. E, jedni mówią, że to jest Reed, zrobione dla Reed's. Drudzy mówią, że Virgil. Nie wiem. Tu się nie chwalą. Na ich stronie oczywiście mówią, że robiono tysiąc trzysta któregoś roku w Anglii i to jest prawdziwy Harry Potter. No oczywiście, że nie. No ale przejdźmy do tego, coś mi się nalało z puszki. E, kolor taki, wiecie, jakby trochę brudny, jasny bursztyn. To nawet nie jest pełny bursztyn. Coś, coś brudnego to jest.
W aromacie dużo wanilii, karmelu, masełka. Takie, wiecie co, e, Werther's Original e, upłynnione. No, bardzo mocny aromat. U, słodki, karmelowy i waniliowy. A w smaku jest tak słodko, Pff, że jest to ciężko wypić. Już po jednym łyku mam dość. Oj, to się ciągnie i ciągnie. Oj, jakie to słodkie. Nas-, nasycenie jest chociaż w porządku, ale ta słodycz normalnie dobija. O, w opór słodkie. I oczywiście te same aromaty w, w smaku są takie jak te aromaty. Czyli bardzo dużo wanilii, karmelu. No właśnie takie, taki Werther's Original. Wiecie, jak macie takie e, twarde tofiki, to coś w tym stylu. Ale to jest w opór słodkie. Wow. Dla dzieci, ja wiem, może zemdlić. Dla Amerykanów może, nie wiem. Pioruńsko słodkie. No nie. Ale napiszcie, czy mieliście okazję próbować i czy wam smakowało. Ech, mam nadzieję, że ta recenzja wam się podobała. Dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby być na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmów. Cześć! Oho!